Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony SkowronV i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Good Old Games. A dzisiaj przed nami Twierdza. Tak jest, również jest to gra strategiczna i jest to gra czasu rzeczywistego, tak jak Age of Empires dwa. A ja tu was zostawiam z wspaniałym filmikiem, który po prostu przynosi wspomnienia niesamowicie. Także się wyciszam.
Ach, życie w starym zamku. Szczęśliwe to były lata. Ludzie byli przyjaźnie do siebie nastawieni. Uch, jak się ucztowało. I smoliło cholewki do szlachetnych panien. Oczywiście człowiek także pracował, ćwiczył swój umysł, nabierał sił. Tak, w pamięci zostały mi tylko dobre wspomnienia. No, ale była jeszcze kwestia sąsiadów.
No i gitara. Filmik oczywiście wspaniały, nigdy mi się nie znudzi prawdopodobnie. Zresztą tak samo
Szczęśliwego Bożego Narodzenia, panie.
szczęśliwego Bożego Narodzenia, tak jest. Nagrywam ten filmik dwudziestego piątego. W ogóle to jest bardzo, bardzo fajna sprawa z tym, że w twierdzy są właśnie jakieś teksty. Na przykład jakbyśmy kilka dni przed y, świętami nagrywali, to by podczas gry nam y, tu, y, przypominał skryba, że zostało tylko tam pięć dni do zrobienia świątecznych zakupów, panie, czy coś takiego. To jest naprawdę niesamowite, że jest coś takiego wprowadzone y, w tak starej grze. Chyba że to w jakimś update'cie dopiero doszło, ale nie jestem pewien. No więc mamy to przed sobą. Twierdza. Twierdzę mamy w H D, natomiast podstawowa ta wersja wyszła bodajże w dwa tysiące pierwszym roku, ale też sprawdzę i się upewnię. No i co mogę powiedzieć o tej grze? Jest to gra wspaniała, strategiczna, w której rozwijamy na początku swoją ekonomię, później rozbudowywujemy się bardziej, rozwijając bardziej się militarnie, no i Tutaj akurat nie rozchodzi się o to, żeby, że bot się rozwija również na tej samej mapie, tylko w tej części gry akurat my po prostu stawiamy zamek, bądź nie, zależy, czy będziemy chcieli budować zamek, czy nie, no ale przeważnie się jednak jakieś tam mury, wieże stawia do obrony, no i się po prostu bronimy, na tym polega kampania. Na niektórych kampaniach zamiast obrony jest tylko atak. A jest, są też takie mapy, że zarówno my atakujemy, po czym musimy się utrzymać na mieście, na tym zamku, który przejęliśmy przez jakiś tam czas, dopóki nie, nie uzyskamy czegoś tam. No więc y, tak to wygląda. Wspomnę jeszcze szybko o twierdzy Krzyżowcu, y, w którym y, to już jest właśnie coś takiego, że zarówno my, jak i bot się rozwijamy, no i na jednej mapie jest miasto wroga i nasze miasto, no i po prostu próbujemy się nawzajem zniszczyć. Ten, kto, oczywiście ten, kto kogo zniszczy pierwszy, ten wygrywa. I tak to jest. Podobnie jak w Age of Empires dwa zresztą. No i Twierdza Krzyżowiec jest też bardzo dobrą częścią gry, natomiast tam kampania, znaczy kampanie akurat były niezłe, ale ta droga krzyżowa cała to jest takie, takie sobie, ale kampania tam jest niezła, z tego co kojarzę. Ale mimo wszystko wolę tę podstawową pierwszą część twierdzy, właśnie tą, którą teraz nagrywam. I może przejdę do rozgrywki, żeby po prostu pokazać mniej więcej, o co się tu rozchodzi. Akt pierwszy, mamy fabułę.
Gdy tylko król ze swoimi armiami wyruszył na podbój ziem zamieszkałych przez barbarzyńców,
Ale nie będziemy teraz się fabułą zajmować. Mam nagraną całą serię, jak przechodzę tę grę na bardzo trudnym na moim kanale. Niestety tam pomijałem fabułę, ponieważ był to tylko taki let's play po prostu na zasadzie, żeby przejść tę grę całą na bardzo trudnym. No niestety nie, nie nagrywałem tam fabuły, więc no już drugi raz tego na pewno nie będę nagrywał, nie ma sensu. Może kiedyś będę streamował, jak sobie gram w twierdzę, ale wątpliwe. Jak już to w Krzyżowca i jak już to na multiku. No i tak, Krzyżowiec, bardzo dobra też część gry, tylko no mówię tutaj kampania fajniejsza, ale multi zdecydowanie w Krzyżowcu jest lepsze. No i dalej mam jeszcze Twierdzę Legendy, Twierdzę dwa, Twierdzę trzy i chyba jeszcze tam coś może i być, ale o tym nie wiem. Jest jeszcze twierdza ten Kingdoms, całe gra przeglądarkowa, w którą nie grałem, i, ale podobno jest całkiem niezła. Ale nie chce mi się szczerze w przeglądarkowe grać. No i o co się rozchodzi? Twierdza Legendy. Od Twierdzy Legendy zmienili trochę mechanikę gry, która jest no kiepska, ale no i w Twierdzy, w Twierdzy Legendy są jeszcze jakieś tam y, smoki, czarodzieje i takie właśnie baśniowe rzeczy, takie trochę, co mnie strasznie odepchnęło na pierwszy, na początku, ale jak zagrałem w Twierdzę Legendy, się bardzo pozytywnie y, zaskoczyłem i szczerze Twierdza Legendy jest jedyną y, częścią grywalną moim zdaniem z tych twierdz, tych nowszych, z tą nową mechaniką i grafiką. Twierdza dwa, no tam już jest trochę gorzej, Przeszedłem twierdzę dwójkę, tam jest dwanaście w sumie misji, bądź piętnaście, jeżeli będziemy chcieli rozegrać obydwie strony, bo na dziewiątej misji bodajże jest taka akcja, że albo bronimy klasztoru, albo atakujemy. No jeżeli go będziemy bronić, no to wiadomo, że tam trzy misje w... dalej idą od, ten, od, tego, od tej obrony, jak będziemy chcieli atakować, to trzy inne misje, jeżeli ten, w drugą stronę. Więc no ostatecznie jest tak czy siak dwanaście. Chyba że wiadomo, byśmy sobie wczytali po prostu tę dziewiątą misję i chcieli mimo wszystko zagrać jeszcze w drugą stronę. Więc kampania w dwójce jest krótsza, za krótka moim zdaniem, no i dwójka jest taka dziwna. No a w trójkę nawet nie grałem, ale też jest tam chyba podobnie mechanicznie jak i w dwójce, więc dobra.
Zajmij się przygotowaniem roz...
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
I jak wygląda grafika, rozgrywka i, i, i w ogóle o co się tu rozchodzi. No, to jest akurat, pierwsze trzy misje są takie samouczkowe, więc tutaj nawet nie ten, nie pokażę nic za bardzo.
Wybierz miejsce na spichlerz. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No niestety to jest taki, no takie tam duperele. I co ja tu postawiłem, co tu się dzieje? No jak widzicie, rozmiar mapy jest no taki malutki po prostu, że no praktycznie, praktycznie całe, całą mapę widzę od razu na raz, a jeżeli tak zrobię, to w ogóle po, poza ekran nawet wychodzi. No to jest pierwsza misja, bardzo mała mapa, nic tu nie ma, nie będzie ataków, ale to jest kampania i w ogóle fabularnie mógłbym tam co najwyżej powiedzieć, że całe królestwo zostało opanowane przez jakichś tam czterech tyranów, zabili naszego ojca, no i my tam uciekamy wraz z Ser Długoręką i Ser Długorękim i Lordem Wełnoworem bodajże. No i tam próbujemy się gdzieś odbudować, dlatego pierwsza, pierwsza, pierwsza misja za, za, nazywa się Lizanie Ran. Najpierw musimy zdobyć żywność, później jakiś tam schron sobie zbudować, później będziemy ćwiczyć zabijając wilki, no i tam później będziemy po kolei z tymi tyranami walczyć. Ze szczurem, wężem, wieprzem i wilkiem. Polecam obejrzeć serię na moim kanale, jeżeli nie widzieliście, możemy przyspieszyć trochę tempo gry, żeby to szybciej szło. I polecam generalnie tę grę, jest bardzo dobra, kampania jest bardzo dobra, jeżeli chcecie na multiku pograć, to bardzo polecam Twierdzę Krzyżowca, również jest w H D i jest też bardzo grywalną grą. Także, no co tu więcej można powiedzieć? Mógłbym pokazać coś więcej w, w Krzyżowcu, tak szczerze.
Wiadomość od twojego skryby. W pobliżu zauważono ślady zwierząt, sir.
No tak, jakieś tam y, ślady zwierząt niby, ale to, to tutaj chyba się nic nie dzieje, tak naprawdę chyba nigdy nie będzie y, ataku żadnych wilków, y, ale...
Wiadomość od twojego skryby. Zwiadowcy donoszą, że stada wilków podchodzą coraz bliżej naszej siedziby.
Hmm.
Trzeba dobrze ukryć nasze zapasy.
No, na pierwszej misji niestety gówno, w tym sensie prawie nic nie mamy budynków, także no mało tutaj mogę pokazać. No, w obiektach zamkowych są Mury, wieże chyba bodajże. I chyba do i, koszary chyba też, ale nie jestem pewien. Tutaj mamy jakieś przemysłowe, czyli wydobywanie drewna, kamienia, żelaza, smoły, ale na razie tylko mamy drewno. No do żarcia mamy mięso, później jeszcze jest ser, pszenica, chmiel i jabłka. W domku no to mamy dom, żeby poszerzać ilość ludzi. Na początku taka chatka, taki ten główny nasz dom, w którym no już jest zwycięstwo, ponieważ musieliśmy, musieliśmy zdobyć tam czterdzieści drewna, chyba
Stan skarbca bez zmian. Jesteśmy zwycięzcami.
Kiedy twoi ludzie w pośpiechu
dwadzieścia mięsa, co mi się udało dosyć szybko, dosyć sprawnie. Także no tak to wygląda. Na drugiej misji będziemy mieli już chyba troszeczkę więcej.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Tak mi się wydaje, spichlerz mogę postawić. Tutaj też mamy pierwsze mury drewniane i możemy też bramę postawić, bez wież na razie żadnych. A po, tak poza tym to nic nowego. No więc no tak to jest mniej więcej. Jest taka ciekawostka, jeżeli nie mamy żadnego drewna i nie mamy żadnego drwala, no to jedna chatka drwala będzie postawiona za frajer.
Jakieś polecenia?
E, więc warto o tym pamiętać i to wykorzystywać w miarę możliwości.
Wyruszamy.
Oprócz tego, że tutaj są domki, później jeszcze mamy jakieś kościoły, żeby re- religię rozwijać, dzięki czemu nasza popularność będzie na plusie, bo tutaj właśnie można ściągać podatki, żebyśmy zarabiali pieniądze, ale wtedy niestety no, ludziom się to nie podoba, więc żeby to jakoś wyrównać, na przykład możemy sprawić, żeby więcej jedli, dzięki czemu to już będzie na plus.
Ludzie cię kochają. Stan skarbca bez zmian. Ludzie cię kochają. Nasze zapasy żywności kurczą się. Ludzie cię kochają.
Wtedy możemy jeszcze więcej, więcej podatków ściągać i się to jakoś utrzymuje, no i ani nie przybywa nam popularność, ani nie spada, więc ludzie nas nie opuszczą.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser. Ludzie cię kochają.
Jeżeli im więcej mamy popularności, tym szybciej do nas ludzie przychodzą. To jest efektywne wtedy, gdy produkujemy jednostki, żeby szybciej kolejne się pojawiały, żebyśmy mogli szybciej jednostki produkować na przykład, chociaż w tej części gry to nie jest aż takie dobre. W Krzyżowcu jest to jakoś zmienione i przyspieszone i nie jestem pewien, czy to działa tak, jak mówię, ale jeżeli nam spadnie poniżej pięćdziesięciu popularność, to ludzie po prostu zaczynają opuszczać nasze miasto, co jest bardzo złą rzeczą. Jeżeli nas ludzie opuszczą, no to już praktycznie mamy przegraną misję. Chyba że już jesteśmy w miarę ustawieni militarnie i mamy przed sobą na przykład jeden już ostatni atak, no to okej. To jakoś można to przeżyć. Ale trzeba tutaj właśnie o gospodarkę dbać i jest to naprawdę bardzo klimatyczne, bardzo fajne. No uwielbiam po prostu tę grę. I tutaj co musimy zrobić? Tutaj naszym zadaniem jest zebrać trzydzieści pięć mięsa i się otoczyć całkowicie murem, więc ta misja również jest bardzo prosta.
Zapasy w naszym
Może mi się nawet już teraz uda zamknąć. Nie uda mi się, muszę jeszcze jedną dostawę drewna otrzymać i w ten sposób zakończę już drugą misję.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Zresztą których tych pierwszych trzech misji zresztą nie nagrywałem na tym moim, na tym moim let's playu, gdzie przechodzę wszystkie misje na bardzo trudnym.
Wiadomość od twojego skryby, ser, wilki grasują w pobliżu.
Wilki grasują w pobliżu, ale nasi łucznicy automatycznie będą je ściągać. My mamy wystarczająco dużo mięsa i mamy również drewno, żeby już wykonać zadanie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Powinno być teraz zwycięstwo. I nawet wilki już w ogóle nam, no nawet nie zdążyły do nas dobiec.
Zwycięstwo!
I mamy już zwycięstwo. Jakaś tam kolejna część fabuły. I teraz mamy za zadanie pozbyć się wilków.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
I to już będzie ostatnia misja, którą nagram. Bo tutaj, no tutaj już będzie coś, coś więcej, coś ciekawszego się zadzieje, mianowicie tutaj będziemy mogli już sobie produkować łuki.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Więc to już jest ok. Tutaj już troszeczkę coś się zadzieje.
Wiadomość od twojego skryby. Musimy pracować bardzo szybko. Te wilki są wszędzie.
Dobra. A, i trochę spieprzyłem temat, bo ten budynek daje nam tylko ośmiu ludzi, a ja postawiłem dziewięć budynków, to znaczy, że jeden z nich nie będzie funkcjonował.
Stan skarbca bez zmian.
Będę potrzebował domku, żeby to funkcjonowało. Ale no nie mam na to drewna, więc muszę cierpliwie czekać. No więc tutaj mamy już, o, tutaj możemy postawić sobie koszary, zbrojownię.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Tutaj już będziemy mogli wieżę stawiać oprócz bram. Więc to już wygląda coraz milej. Tutaj nadal nic, tutaj nic nowego, tutaj nic nowego. No i tutaj będziemy mogli sobie budować budynki, w którym, w których będą produkowane łuki, czy też budowane.
Potrzeba drewna.
No i z każdą kolejną misją oczywiście jest tutaj coraz więcej budynków nowych, więc im dalej w las, tym ciekawiej. Polecam. Bardzo przyjemna gra, bardzo przyjemny soundtrack. Jeżeli ktoś nigdy nie grał w tę grę, to polecam naprawdę szczerze tę pierwszą część, żeby przejść sobie całą kampanię. I, i krzyżowca, jeżeli byście chcieli sobie na multiku pograć, bo też warto, jest bardzo spoko. Dobra, trzeba postawić domek, trzeba postawić zbrojownię, trzeba postawić e, budynek do łuków, żeby już zaczęły się produkować. Budynek do łuków jest dosyć kosztowny, bo aż dwadzieścia drewna i sto złota, więc tutaj idąc w militarię, no to już trzeba mieć tę gospodarkę dosyć dobrze rozwiniętą, ale to jest pierwsza taka misja, więc tutaj na, na start otrzymujemy pięćset złota, to jest w zupełności wystarczająco, żeby nawet, nawet nie musimy podatków ściągać tak naprawdę, a nam i tak to wystarczy, tak szczerze. Przynajmniej powinno. Znaczy nadal możemy oczywiście sprawić, żeby więcej jedli i żebyśmy ściągali te podatki.
Zapasy w naszym spichlerzu po nasz skarb pustoszeje.
Czemu nie? Stać nas na to, bo mamy żarcia dużo.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
I raczej nam się nie skończy, będzie raczej rosło cały czas, chyba żebyśmy sprawili, żeby na maksa jedli, to wtedy może będziemy mieli problemy z jedzeniem, a w co wątpię szczerze, bo mamy tylko szesnastu ludzi i pięć y, tych chat myśliwskich, które są w dodatku bardzo blisko spichlerza.
Nasze zapasy żywności kurczą się. Nasz skarb pustoszeje.
Y, to jest właśnie też dosyć ważne, żeby stawiać budynki w kluczowych miejscach, a jeszcze nie zbudowałem koszar, więc to zrobię i zacznę już produkować w pierwsze jednostki.
Czekamy na rozkazy.
Tutaj jakiś mur postawię z wieżą. Dlaczego akurat w tym miejscu?
Czekamy na rozkazy.
No dlatego, że na tej misji będzie pierwszy atak szczura, będzie, będzie to trzech łuczników.
Już tam zmierzamy.
To jest w sumie nawet nie atak, tylko bardziej taki oddział zwiadowczy,
Rozpieszczasz nas swoją hojnością.
więc no po prostu sobie ich się pozbędę dosyć sprawnie.
Czekamy na rozkazy.
Będzie to trzech łuczników, a ja miałem jednego łucznika, więc to byłoby trochę złe.
Tak? Panie, nie możemy tam dojść. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Nie powinien sobie jeden łucznik poradzić z trzema łucznikami, ale jest szansa, że bot by, zamiast ustać i od razu strzelać, mógłby się trochę pokręcić, dzięki czemu byłaby szansa. Poza tym łucznicy, którzy stoją na murach, otrzymują chyba mniej obrażeń, bądź jest szansa, że strzały wroga są, zostaną odbite od tej palisady.
Czekamy na rozkazy. Panie.
To jest bardzo dobra ochrona i mechanika w ogóle.
Bardzo, bardzo spoko sprawa. Ale mamy już trzech łuczników.
Ser, pojawili się ludzie szczura.
Dochodzi czwarty.
Nie możemy pozwolić, aby donieśli mu o naszym położeniu.
I jest, są już i strzelają od samego początku. No ale nasi łucznicy tutaj sobie bez problemu poradzą. No nie, jakby był jeden łucznik, to zdecydowanie by sobie nie poradził.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Ojej, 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 niechcący. Dobra, jeden zniknął z jakiegoś powodu. Jest takie coś, że jeżeli zostanie większość armii zabita, to reszta ucieka.
Czekamy na rozkazy. Tak?
A czasami jest tak, że po prostu sobie znika dana jednostka zamiast y, uciec. I tutaj bym sobie y, zbudował te mury tak, żeby te wilki nie przeszły, bo chodzi o to, żeby te wszystkie wilki wyplemić, y, wyrżnąć w pień, także ja je sobie tutaj wybiję w bezpieczny sposób, tak że one się nie będą mogły w ogóle nawet ruszyć.
Wiadomość od twojego skryby. Ser, wilki grasują w pobliżu.
W tym momencie wilki by właśnie zaatakowały, ale nie mają do mnie dojścia, więc stoją w miejscu.
Łucznicy w gotowości.
Więc to jest już wygrane tak naprawdę.
Czekamy na rozkazy. Nam broni, ser.
Stawiamy łuczników byle jakiej ilości i po prostu zestrzelimy, rozwalimy wszystkich.
Panie.
No już sobie sami poradzą. No i teraz tylko czekać, aż to wystrzelą.
Jakieś polecenia?
Oni sfokusowali się tylko i wyłącznie na tych wilkach, którzy chcieli nas atakować.
Strzały gotowe. Czekamy na rozkazy. Tak? Karbować strzały.
No ale... A resztę olali, bo byli akurat niegroźni.
Łucznicy w szukać cel.
Tutaj jeden wilk niestety... Okej.
Mój łuk będzie ci służył.
Spoko, teraz było ok. No problemu. No i to strzelamy dalej.
Nie mogę wycelować. Celować spokojnie.
Nie mogą wycelować, to ja was tutaj przestawię w takim razie, nie ma problemu.
Czekamy na rozkazy.
Mamy dużo drewna, gramy też na najwyższym tempie gry, dlatego to wszystko tak szybko idzie.
Tak? Wyruszamy.
To nie jest tak, że to tak w ogóle sekunda i już mamy wszystkie zasoby, bo się nie powinno się grać na takim tempie w tę grę.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Chyba że gramy na najłatwiejszym poziomie trudności, to wtedy nie ma problemu, ale na wyższych poziomach to naprawdę warto, nawet trzeba zwolnić tę grę, żeby wszystko w miarę możliwości zmaksymalizować.
Czekamy na rozkazy. Łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
Ja o tym też dosyć często wspominam w moim let's playu, do którego może będzie link w opisie, tak szczerze.
Czekamy na rozkazy. Mój panie.
Ale, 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 wy sobie strzelajcie dalej.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe. Czekamy na rozkazy. Karbować strzały.
Strzelajcie i rozwalajcie tych wilczków. I to już będą ostatnie chyba wilki i teraz powinno się już pojawić zwycięstwo. Tak jest. No i tak to wygląda.
Zwycięstwo.
Eee, to byłoby na tyle. To był czwarty odcinek z serii Good Old Games, w którym to omówiłem, przedstawiłem Twierdzę. Bardzo dobrą grę. Polecam. I od czwartej misji już można zmieniać poziomy trudności i, i od czwartej misji jest właśnie cały let's play na bardzo trudnym na moim kanale, do którego zachęcam jakby zajrzeć, pójść. Tak. Ja byłem SkowronV piąty. No i to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Na razie.